A nie mogę mieć całej Irlandii nawet, to niech będzie coś takiego. Trochę śmiechu warte. To wojsko sobie złączę, okej. I tutaj mam jakieś kolejne misje ogarnięte, nice. I mam wojsko ponad limit pułków, czyli za to wojsko już tutaj trochę przepłacam, ale mniejsza w to. To trzeba zasymilować, ogarnąć też tutaj religię i nie wiem, Norwegię mogę zaatakować, tu desanty są proste. Oni mają sojusz ze Szwecją, odrzucili wypowiedzenie wojny. Zapomniałem, że takie rzeczy się dzieją w tej grze, mimo tego, że ta gra już istnieje ponad rok. Nie, nie ponad, po prostu chyba rok. Trochę śmiechu warte są te błędy. Ale dobra, a co tutaj jeszcze? Dania się tutaj wbiła w Szwecję, ciekawe. Ja sobie to poustawiam. Nie no, po prostu schematyczna gra. Niemcy mają jakieś wojny? Okej, Niemcy chyba mogą upaść. Nie, traktat pokojowy. Dalej mam z nimi sojusz, ale ten sojusz może za niedługo wypaść. Sojusz mi wygra z Niemcami, patologia. Oni też jeszcze jakieś wojny mieli i pogarszają ze mną relacje i teraz jesteśmy rywalami. Trochę śmiechu warta. To chwila, to trzeba było... Bo tutaj ten limit pułków, aby zwiększyć... Gdzie? Tu, tu i Akademię Wojskowe się ulepszało. A pamiętam, że to było drogie trochę. Okej. I teraz to wszystko trzeba jeszcze przeklikać, to jest patologia. Ale to mi ogarnie państwo fajnie. A Stany Zjednoczone chcą ze mną sojusz? Pamiętam, że Stany Zjednoczone, sojusz z nimi był o tyle słaby, że oni nie zdążyli do Europy dopłynąć, jak nie wiem, coś się działo. Że ktoś ci wypowiadał wojnę i to już było za późno, bo już cię państwo pokonało, a Stany Zjednoczone jeszcze nie dopłynęły. Ale Hiszpania jest tutaj blisko, to jest czwarta potęga, to mogę mieć z nimi sojusz. Oni powinni mnie tutaj wspomóc w jakichś tam wojnach na pewno. Chwila, se tu poogarniam wszystko. A mi na coś jeszcze złoto schodzi, nawet nie wiem na co. Dobra, to już wszystko mam ogarnięte. To nice. A to jest dużo w ogóle jakiś North Sea Empire, dużo jakichś ciekawych rzeczy, które można zrobić. Ej, to mógłbym się w to pobawić kiedyś. To jest trochę pomysłów na content na pewno. Ulepsz półki, sobie ulepszę, poczekam na maksymalną ilość złota, coś wyrekrutuję i coś zaatakuję. A ja spadam w ogóle w rankingu. A to wypadałoby... Chociaż nie mam jeszcze jakoś dużo terenów. To jeszcze mogę coś podbić i później dopiero rozbudowywać budynki, bo pamiętam, że w tej grze też tak się robiło. Niech coś mi się wyrekrutuje, a bo tutaj jeszcze moje wojsko gdzieś tam walczyło za Hiszpanię, a Hiszpania tu w ogóle straciła tu jakieś tereny na rzecz Francji. Patologia. Co mógłbym zaatakować? Francji raczej nie dam rady, to jest druga potęga na całym świecie. Z nim mam jeszcze sojusz, a on wygasa zaraz, to mógłbym tą Hiszpanię podbić w sumie teraz. Okej, ogarnięte. A i tak całej Hiszpanii sobie tu nie wezmę. Śmiechu warte. Dobra, to niech będzie coś takiego. Tutaj też jest Portugalia jako wasal Francji. Aha, a ja mam naprawdę tragiczny przychód. To by wypadało coś jeszcze w sumie podbić. Mógłbym tą Irlandię dobić. Śmierć dowódcy, spoko. Się zaraz ogarnie nowego. A nie, tutaj ten dowódca jeszcze żyje, to chwila. To może chodzi o jakiegoś stąd. A tu każdy poumierał, dobra. To się jak trzeba powybierać nowych. Prowincje narodowe. I niech ten przychód rośnie, bo później chcę jeszcze budynki rozbudować tutaj potężnie. Szwecja ma sojusz z Algierią. Aha, i moja armia to będzie płynąć z jednej strony na drugą stronę świata. Śmiechu warta. Można to podzielić po prostu.